To nie była zwykła konferencja ani kolejny nudny szczyt w Brukseli. Już od rana korytarze Rady Europejskiej tętniły napięciem. Kamery światowych mediów ustawione w rzędy, reflektory skierowane na długi stół otoczony flagami państw Unii. Delegacje wchodzą jedna po drugiej, ale wszyscy czekają tylko na dwóch ludzi: Emmanuela Macrona i Karola Nawrockiego. Bo to właśnie ich starcie miało stać się punktem kulminacyjnym tego dnia. Macron pojawił się jak aktor na scenie, pewny siebie, ze znanym półuśmiechem i spojrzeniem, które mówiło: to ja tu rozdaję karty. Już od miesięcy francuski prezydent dawał do zrozumienia, że Polska musi dojrzeć do roli w Europie, że Warszawa nie ma prawa blokować decyzji Paryża i Berlina, że kto płaci, ten wymaga. I właśnie dziś, na oczach całej Europy, Macron zamierzał postawić Polskę do kąta. Rozpoczął spokojnie, miękko, jak dyplomata, ale szybko jego ton przeszedł w mentorski wykład. Polska musi zrozumieć, mówił gestykulując teatralnie, że Unia Europejska to nie tylko przywileje, ale także obowiązki. Nie można wybierać tego, co wygodne i odrzucać tego, co trudne. Solidarność europejska wymaga posłuszeństwa wobec wspólnych wartości. Na sali zapanowała cisza. Delegaci wymieniali spojrzenia, dziennikarze notowali każde słowo. Macron coraz bardziej się rozkręcał. Zaczął mówić o historii, o tym, jak Francja była motorem integracji, jak broniła Europy przed kryzysami, jak to Polska rzekomo zawdzięcza swoją pozycję zachodnim sojusznikom. Jego głos brzmiał coraz ostrzej, jakby zamiast przemówienia prowadził przesłuchanie. Polska, kontynuował z naciskiem, musi wreszcie przyjąć do wiadomości, że lekcje historii nie kończą się na bohaterstwie z przeszłości. Dziś prawdziwa odwaga to podążanie za wspólną linią Europy. A jeśli ktoś wybiera samotną drogę, musi liczyć się z konsekwencjami. W tym momencie uśmiechnął się z wyższością. W jego oczach było widać pewność, że Polska nie ośmieli się sprzeciwić, że Nawrocki schowa się za formułkami dyplomatycznymi. Na sali dało się wyczuć napięcie tak gęste, że można by je ciąć nożem. I wtedy wstał Karol Nawrocki. Nie podnosił głosu, nie machał rękami. Stał spokojnie, wyprostowany jak człowiek, który wie, że jego słowa będą ważyły więcej niż cała retoryka przeciwnika. Sala wstrzymała oddech. Panie prezydencie, zaczął Nawrocki cicho, ale stanowczo. Polska nie potrzebuje od Francji lekcji historii. My tę historię napisaliśmy własną krwią. Na te słowa sala zamarła. Macron zmienił wyraz twarzy, z triumfu na lekkie zaskoczenie. Nawrocki mówił dalej, coraz mocniej. Kiedy Paryż wznosił barykady, Warszawa już płonęła w powstaniach. Kiedy Francja podpisywała kapitulację, Polacy walczyli do końca, nawet bez nadziei. Kiedy Europa klękała przed tyranią, my nigdy nie przestaliśmy wierzyć w wolność, więc jeśli ktoś ma prawo pouczać o historii odwagi i lojalności, to nie Paryż, lecz Warszawa.
Na sali rozległ się szmer. Kilku dyplomatów aż uniosło brwi, inni spojrzeli po sobie z niedowierzaniem. Macron stał nieruchomo, jego ręka opadła, jakby nagle zabrakło mu argumentów. Nawrocki skończył jednym zdaniem, które obiegło później wszystkie media. Polska nie potrzebuje nauczycieli. Polska sama jest lekcją. Zapadła cisza. Potężna, długa, ciężka cisza. Macron próbował coś powiedzieć, ale słowa ugrzęzły mu w gardle. Dziennikarze zaczęli gorączkowo zapisywać każde słowo. Kamery wychwyciły moment, który już tego samego dnia stał się wiralem. Następnego ranka gazety we Francji pisały o dyplomatycznym policzku, w Niemczech o odwadze Polaka, który zatrzymał Macrona, a w Europie Środkowej o chwili przełomu. Internet zalały komentarze. Jedni gratulowali Nawrockiemu odwagi, inni kpili z Macrona, że przegrał bitwę na słowa. Ale jedno było pewne, tego dnia w Brukseli narodził się nowy symbol. Symbol Polski, która nie daje się pouczać, która nie milknie pod presją, która potrafi jednym zdaniem zatrzymać najbardziej aroganckiego lidera Zachodu. Echa tamtego wystąpienia rozniosły się błyskawicznie. Jeszcze zanim skończył się szczyt, w mediach społecznościowych pojawiły się krótkie nagrania z sali. Ujęcie, na którym Macron mówi z wyższością o lekcji historii, a potem twarz Nawrockiego, spokojna, skupiona i jego zdanie: Polska nie potrzebuje nauczycieli, Polska sama jest lekcją. To nagranie obejrzały miliony ludzi w kilka godzin. W Paryżu, w Pałacu Elizejskim, doradcy Macrona gorączkowo próbowali usprawiedliwiać jego wystąpienie. Nie chodziło o atak na Polskę, to była tylko metafora, słowa zostały wyrwane z kontekstu. Ale nikt już nie chciał słuchać tłumaczeń. Obraz, który poszedł w świat, był jednoznaczny. Arogancki francuski prezydent kontra spokojny, dumny polski przywódca, który jednym zdaniem uciszył całe zgromadzenie. W Berlinie komentarze były jeszcze ostrzejsze. Niemieckie gazety, które zwykle patrzyły na Warszawę z góry, tym razem pisały o nieoczekiwanym triumfie dyplomatycznym Polski. Jeden z komentatorów przyznał, Macron chciał zdominować scenę, ale skończył jako uczeń, który dostał reprymendę. W Brukseli atmosfera była gęsta. W kuluarach mówiono, że część delegacji państw Europy Środkowej, Czech, Słowacji, Węgier, ale także krajów bałtyckich, po tym wystąpieniu podeszła do Nawrockiego, by mu pogratulować. Jeden z litewskich ministrów miał powiedzieć półżartem: Panie prezydencie, dziś pan wygłosił lekcję historii dla całej Europy. Sam Macron był wściekły. Jeszcze wieczorem, wracając do Paryża, miał rzucić w samolocie: nigdy więcej nie pozwolę, żeby ktoś taki mnie zawstydził. Ale w głębi duszy wiedział, że obraz tej porażki będzie go prześladował. Francuzi nie lubią, gdy ich prezydent wygląda na słabszego niż polityk z Europy Środkowej. Tymczasem w Polsce następnego dnia wszystkie portale i gazety żyły jednym tematem.
Nagłówki krzyczały: Nawrocki zatrzymał Macrona jednym zdaniem. Polska odpowiedź, która uciszyła Francję. Historyczna riposta w Brukseli. Na ulicach Warszawy, Krakowa i Gdańska ludzie dzielili się filmikami w telefonach. Wreszcie ktoś powiedział im prawdę, mówili przechodnie w sądach ulicznych. Dość pouczania, dość moralizowania. Polska nie jest już chłopcem do bicia. Co ciekawe, nawet część opozycji w Polsce musiała przyznać, że reakcja Nawrockiego była mocna. Oczywiście dodawali, to nie zmienia faktu, że potrzebujemy Europy. Ale sami wiedzieli, że tym razem to polski prezydent wygrał starcie na słowa z jednym z najpotężniejszych polityków Zachodu. A na świecie? W Waszyngtonie analitycy Departamentu Stanu przyglądali się sprawie z uwagą. Jeden z raportów mówił wprost: Polska staje się głosem Europy Środkowo-Wschodniej i coraz częściej potrafi przeciwstawić się liderom zachodnich państw. W Moskwie zaś propaganda próbowała wykorzystać sytuację, pokazując Macrona jako słabego przywódcę Zachodu, choć nikt nie mógł zaprzeczyć, że to właśnie Polska wyszła na scenę jako zwycięzca. Kilka dni później w parlamencie francuskim Macron musiał odpowiadać na pytania deputowanych. Jeden z nich z opozycji wprost zapytał: Panie prezydencie, czy Francja ma jeszcze autorytet w Europie, skoro prezydent Polski jednym zdaniem potrafi pana uciszyć? To pytanie przeszło do historii. Sala wybuchła śmiechem, a Macron zacisnął zęby. Wiedział, że ta scena z Brukseli stanie się symbolem jego słabości na długo. A Nawrocki? Nie triumfował publicznie. Nie udzielał długich wywiadów, nie chełpił się zwycięstwem. Wystarczyło, że całe społeczeństwo widziało nagranie. Wystarczyło jedno zdanie: Polska nie potrzebuje nauczycieli, Polska sama jest lekcją, by zyskać miano polityka, który wreszcie potrafi mówić twardo i bez kompleksów. W kolejnych tygodniach zaczęto mówić o doktrynie Nawrockiego, że Polska nie da się pouczać ani Berlinowi, ani Paryżowi, ani Brukseli, że Polska będzie mówić własnym głosem, niezależnie od presji, że Warszawa przestaje być biernym uczestnikiem, a staje się aktywnym graczem w europejskiej grze o władzę. I choć Macron próbował później odzyskać inicjatywę, organizował konferencje, spotkania, wygłaszał kolejne przemówienia, nikt nie zapomniał tamtej sceny. W oczach opinii publicznej to on był tym, który przegrał starcie. A Nawrocki? Tym, który jednym zdaniem zmienił reguły gry. Kilka tygodni po szczycie w Brukseli Europa nadal żyła tamtym starciem. Komentatorzy, publicyści, profesorowie politologii, wszyscy wracali do jednego pytania. Jak to możliwe, że jedno zdanie polskiego prezydenta wstrząsnęło całą Unią? W Paryżu prestiż Macrona kruszył się jak szkło. Każde jego nowe wystąpienie spotykało się z ironicznymi komentarzami. A może znowu ktoś panu da lekcję? Pytali internauci. W memach Macron siedział w szkolnej ławce, a obok niego stał Nawrocki z kredą w ręku. Hashtag lekcja historii podbijał sieci społecznościowe. Ale rzecz miała znacznie większe konsekwencje niż żarty.
W Parlamencie Europejskim coraz częściej mówiło się o tym, że czas skończyć z polityką moralizatorską Zachodu wobec krajów środkowo-wschodnich. Delegacje z Rumunii, Bułgarii, Słowacji czy Chorwacji widziały w Polsce przykład, że można mówić własnym głosem. To, co zrobił Nawrocki, to nie była tylko riposta. To była rewolucja języka, pisał włoski Corriere della Sera. Po raz pierwszy od lat ktoś odważył się powiedzieć Paryżowi i Berlinowi: Polska nie jest uczniem, Polska jest równym partnerem. Nawet w Londynie po Brexicie patrzącym z dystansu na Unię, media komentowały: Polska wyrasta na lidera regionu, którego głos będzie coraz trudniej ignorować. W Warszawie tymczasem rosło poczucie dumy. Na ulicach pojawiały się plakaty z hasłem: Polska nie potrzebuje nauczycieli, Polska sama jest lekcją. Było to powtarzane w szkołach, na uniwersytetach, a nawet podczas spotkań politycznych. Stało się symbolem nowego myślenia. Polska nie jest już młodszym bratem w Europie. Polska jest równoprawnym graczem, który zna swoją wartość. Macron próbował się bronić. Kilka miesięcy później zorganizował wielką konferencję w Paryżu, na której mówił o europejskiej solidarności i konieczności jedności wobec kryzysów. Ale nawet jego doradcy przyznawali po cichu, że nikt nie słuchał z taką uwagą jak wcześniej. Wszyscy mieli w pamięci jego porażkę w Brukseli. Kulminacja przyszła rok później, kiedy odbywał się kolejny szczyt w stolicy Belgii. Macron znów próbował poruszyć temat praworządności w Polsce, ale tym razem nawet jego sojusznicy milczeli. Nawet Niemcy nie chcieli iść dalej tą drogą. Kiedy Macron skończył mówić, na sali nie zapadła cisza pełna respektu. Zapadła cisza pełna obojętności. To był znak. Francja straciła swój autorytet. A Polska? Polska właśnie wtedy wkroczyła na nowy poziom. Karol Nawrocki, pytany o tamte wydarzenia, odpowiedział krótko. Nie chodziło o to, żeby upokorzyć kogokolwiek. Chodziło o prawdę. A prawda jest taka, że Polska nigdy nie była biernym uczniem. Polska zawsze była nauczycielem Europy. Wystarczy przypomnieć 1683, 1920, 1980. To my uczyliśmy innych, jak walczyć o wolność. Te słowa przeszły do historii. W podręcznikach zaczęto zapisywać je obok dat i bitew. W świecie polityki nazwano to momentem Nawrockiego. Chwilą, gdy Polska pokazała, że nie da się pouczać i nie pozwoli się traktować z wyższością. Europa, wstrząśnięta tym doświadczeniem, musiała przyjąć nową rzeczywistość. Polska już nigdy nie będzie w cieniu. Polska mówi własnym głosem i ten głos usłyszał cały kontynent. A Macron? Został zapamiętany jako prezydent, który chciał dać Polsce lekcję historii. A sam ją dostał. I to lekcję, której nie zapomni ani on, ani cała Europa.